Uwielbiam to pytanie, bo z, z głębi serca czuję, że jest zapotrzebowanie na team coachów jest ogromne. Pod tym względem, że jesteśmy teraz w takim świecie, w który jest bardzo kompleksowy. W tym kompleksowym świecie rzeczy dzieją się szybko, często kompletnie niezgodnie z jakąś rutyną czy z jakimiś znanymi krokami i trzeba bardzo umieć szybko reagować na różne zmiany. I tak myślę, że dla mnie taka wizja przyszłości, w której naprawdę firmy działają dobrze, to, to liderzy, którzy mają przynajmniej podstawy umiejętności team coachingowych, czyli wiedzą, jak rozmawiać ze swoimi ludźmi, wiedzą, jak w prosty, łatwy sposób reagować na konflikty. I myślę, zewnętrzni coachowie zawsze mogą być potrzebni, bo są pewne większe procesy, głębsze procesy, ale idealnie by było, gdyby każdy menadżer był team coachem swojego zespołu. I oczywiście on będzie zwracał na pewne rzeczy uwagę, a na inne nie, bo wcale nie musi, bo do tego być może warto już wziąć zewnętrznego facylitatora czy coacha, ale takie bieżące, taka bieżąca higiena zespołu, który bez większych problemów realizuje swoje cele w dobrej atmosferze, to właśnie jest, myślę, bardzo ważne i, i każdy lider, każdy menadżer fajnie by było, gdyby miał takie kompetencje. A one wcale nie są takie proste, to wymaga właśnie trochę poćwiczenia, trochę przyglądnięcia się, jaki mam wpływ. Nie zawsze ktoś w naturalny sposób potrafi tak pracować, tak zarządzać zespołem. No i to jest też bardzo, też myślę, ważne z tego względu, że, że często potrzebujemy większej kreatywności od tego zespołu, czy jakiegoś nieszablonowego podchodzenia do, do sprawy. Myślę, że, że takie przygotowanie umiejętności facylitacyjne, team coachingowe są ogromnym wsparciem dla, dla liderów. Myślę, że, myślę, że to jest mm, jakiś taki, to tak jak coachowie, coachowie wewnętrzni w organizacjach. Myślę, że, że też fajnie, jak organizacja ma swoich coachów wewnętrznych, którzy mogą, znają organizację, znają firmę, znają jej wyzwania i potrafią facylitować czy wspierać liderów w zespołach. Także dla mnie to, to jest rynek, który jeszcze się w ogóle nie rozgrzał, <laughs> który ma ogromną perspektywę przed sobą, bo, bo dążymy w kierunku, jak patrzę na świat, w jakim kierunku zmierza, do tego, że jednak ludzie zwracają uwagę na komunikację, widzą, jaka jest ważna, uczą się jej czasami właśnie na różnych kursach i takie integrowanie tego poprzez też pracę zespołową jest super ważne. Poza tym ja bardzo wierzę, że to taki, kiedyś przeczytałam takie pytanie, czy wybierasz najlepszą do zespołu osobę o najlepszych kompetencjach, czy wybierasz osobę, która pasuje do tego zespołu. I myślę, że, że to jest znowu takie kliknięcie w myśleniu o, o funkcji zespołu, że zespół jest dobry wtedy, kiedy jest dla siebie nawzajem inspiracją, kiedy jest różnorodny, nie, nie taki sam. A to zawsze będzie budziło konflikty, to zawsze będzie budziło jakieś iskry, ale wtedy on ma największy potencjał. Ja myślę, że my nie jesteśmy jeszcze na tym poziomie myślenia. Często to jest tak, żeby oni się byli podobni do siebie, to się będą dogadywać. A właśnie nie, chodzi o to, żeby byli różni i się dogadywali, ale to wymaga już czegoś więcej.
Najczęściej korzystają zespoły zarządów, czyli zespół, który zarządza, już wie, że jego waga i jego wpływ na firmę jest ogromny, więc to jest taki moment często, że w ogóle z-, zarząd łapie się na tym, że to już nie chodzi o szkolenie, o kon-, kolejne umiejętności, tylko o umiejętność rozmawiania ze sobą nawzajem. I to jest taki trochę, myślę, nowum dla wielu zespołów, którzy przechodzili przez wiele szkoleń i ludzie mówią, ale myśmy już wszystkiego byli szkoleni, po czym przychodzą na team coaching i mówią, to jest zupełnie coś innego. My zaczynamy teraz razem ze sobą rozmawiać, zaczynamy omawiać tematy, które są dla nas ważne i myślę, że to jest taka grupa, która się coraz bardziej y, poszerza, rozwija i, i widzi, że to jest ważne. Myślę, że, że tak patrząc na to, jak funkcjonują zespoły, to rzadziej się zdarza, że sięga się po to na niższych poziomach organizacji. Często właśnie zarząd N minus jeden, czyli zespoły raportujące do zarządu i czasami właśnie zespoły w konfliktach, czyli coś się dzieje, nie mogę się dogadać ze swoim zespołem, albo nie rozumiem swojego zespołu, albo coś się zmieniło i lider zaprasza coacha, żeby pomógł mu trochę zrozumieć, co się dzieje i wyjść na prostą, czy odbudować jakieś zaufanie w zespole. Także albo w doraźnych sytuacjach, albo w takich już rozwojowych, to, to często na tych wyższych szczeblach. No i są takie organizacje też, które no już patrzą inaczej, w sensie mają świadomość tego, że, że komunikacja jest ważna, że zespoły są ważne i w, te, w takich, w takich organizacjach często są wewnętrzni facylitatorzy i coachowie, nawet kilku, i na bieżąco zespoły pracują z, z facylitatorami, z tym, że częściej wtedy sięgają po swoje własne zasoby niż po zewnętrznych coachów. Także to się zaczyna rozwijać, rozkręcać. Mam, myślę, że, myślę, że będzie się rozwijać coraz bardziej.